To trzeba zobaczyć. Emerytka punktuje Tuska, to jest łobuz. Emerytka punktuje Tuska, to jest łobuz, ostre słowa emerytki. Jedna z mieszkanek mazowieckiej wsi nie szczędziła ataków pod adresem byłego premiera Donalda Tuska. Kobieta zaapelowała bezpośrednio do polityka, mówiąc: niech on wie, że nie mogę na niego patrzeć. Donald Tusk to jest łobuz. On by Polskę zniszczył, a ja się cieszę, że PiS daje na małe dzieci, powiedziała staruszka. Ponadto zwróciła uwagę, że w czasie rządów po PSL, gdy premierem była Ewa Kopacz, emerytka miała zaledwie 75 groszy podwyżki. Na to dziennikarz Super Expressu Adam Feder odpowiedział, że faktycznie teraz dają większe podwyżki, jednak wciąż jest bardzo drogo przez wysoką inflację. A gdzie nie ma drogo? Za granicą nie jest drogo? A za Tuska nie drożało? Czy ja słyszałam kiedykolwiek od kogoś z PO, żeby coś powiedział o Bogu? Nie słyszałam, a Kaczyński zawsze się modli. I co oni chcą od tego rządu? Dopytywała się emerytka. Przepraszam, ale już taka jestem, jak się zdenerwuję. To jest łobuz, on by Polskę zniszczył, a ja się cieszę, że PiS daje na małe dzieci. Niech mnie PiS nie podwyższa, tylko niech da na małe dzieci, niech ta nasza Polska rośnie zdrowa i ładna, kontynuowała kobieta. Dziennikarz przypomniał, że Donald Tusk twierdzi, że chce dla Polaków jak najlepiej. Tusk będzie zawsze to mówił, jaki on teraz dobrutki, jaki aniołek. Tylko pan zobaczy, jak w telewizji stoi, to te łapy tak ściśnie, bo już by chciał lać tych ludzi z PiSu. On nas wykończy. Niech on wie, że nie mogą na niego patrzeć, dodała i poprosiła, żeby dziennikarz pokazał, jak ja klęłam Tuska. Niech on to widzi, powiedziała bohaterka nagrania. Tusko, że nie na naszą stronę, tylko na stronę Rosji i Szwabów. Tusko, że nie na naszą stronę, tylko na stronę Rosji i Szwabów. Przepraszam was, ale już taka jestem, jak się zdenerwuję. To jest łobuz, on by Polskę zniszczył, a ja się cieszę, że PiS daje na małe dzieci. Niech mnie PiS nie podwyższa, tylko niech da na małe dzieci, niech ta nasza Polska rośnie zdrowa i ładna. Mówiła emerytka. Na uwagę Federa, że Tusk mówi, iż chce dobrze dla Polaków, emerytka się roześmiała, po czym powiedziała. Tusk będzie zawsze to mówił, jaki on teraz dobrutki, jaki aniołek. Tylko pan zobaczy, jak w telewizji stoi, to te łapy tak ściśnie, bo już by chciał lać tych ludzi z PiSu. On nas wykończy. Niech on wie, że wszyscy nie mogą na niego patrzeć. Fala poparcia dla emerytki ze wsi Stare Grabie. Gwiazdka. Wielu internautom spodobały się słowa pani ze wsi Stare Grabie.
Super babcia. Szacunek. Kochana babcia, nie podnoście mi, tylko dajcie to na te małe dzieci. Brawa dla tej pani i dużo zdrówka życzę. Piękne. Dużo zdrowia dla tej pani. Mądra kobieta. Super.